Hej, witam wszystkich w szóstym odcinku Legacy Challenge. Dziś lecimy na drugą randkę, mamy jedenaście godzin. Praktycznie pełne potrzeby, więc mm, może uda się to szybko coś zorganizować. Mm. Wybrałam sobie tu gościa na Kupidynie. Gdzie on jest? Tutaj. Może wybierzemy się z nim na randkę.
I love you.
I zobaczymy, jak pójdzie.
Yesone Simba.
Znów musimy dostać złoto, co nie będzie wcale jakieś super łatwe.
<laughs> Yakana Namil.
No ale im szybciej, tym lepiej to ogarniemy. Zapoznawcza. Nie, lecimy na normalną. Teraz, żebym nie zrobiła z faila gdzie? No dobra, standardowo. I ogarnęłam klub wcześniej z galerii. Mam nadzieję, że tu nikt się nie zbuguje. Nie? Jest git? Wyjdziecie?
Leonard.
Muszę się przedstawić.
Shesha Ribix. Shmizo.
Albo nie, najpierw zaróbmy na nim.
Hayabu.
Yips.
Polino. <laughs> Kiss up. Yaba horn. A breathba.
Ah.
Mm, zapytaj o zawód.
Shabani.
Uh-huh.
Shard anoof.
Dowiedzmy się czegoś o nim.
Harfin. Oh.
Ah, Vanea Bor.
Ojojoj.
Falabalom.
Mmm.
Ojojoj.
Hoo Harpin.
Czyżby się nie spodobał?
Sanapino.
Stop. Mm, mam ciebie tu zmiany, bo strasznie mnie zawsze przerażasz. Gdzie to? Nie. To tutaj, dobra. To zmieniam ją. Dobra.
Paguna Slapobena.
Czyli nie jest najgorzej.
Ah.
Zeph.
Oprócz tego, że jesteś nieumyta, bardzo fajnie.
Burn.
Czy tu jest jakaś różnica w toaletach?
More Navia.
Mogę sobie gdziekolwiek wejść.
Levo. One, two.
O, weź umyj ręce może.
Zorba.
Shani.
Poopda?
Dobra, może przenieśmy się, usiądźmy, może gdzieś normalnie, nie będziemy w przejściu się stać. Mm. Idziecie tu, proszę. Usiądziesz całkiem gdzie indziej, prawda? No dobrze. Lećmy dalej w tą pogawędkę.
Bo jak na razie ponad połowa randki, a my trochę jesteśmy w plecy ze wszystkim.
Aga, Rick.
Okej, dobra, lecimy do przodu trochę. Proszę, chcieli przedłużyć tą randkę. Bo tak to się nie wyrobię. Czy... Nie, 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 nie.
Descos?
We be
O, mogę jeszcze raz zarobić na tobie.
Farik, Viral, Illinois.
Mamy mało czasu, no nie ogarnę tego. Halo.
Wib, Weevil Bepso, Watsu Gorg.
Nie chcę iść drugi raz z tobą na randkę.
Beftego Shoib, Bretno Quabe.
Bo to jest marnowanie czasu.
Marik Poshima?
<laughs> Arvini.
Oh, Tinkwell.
Zainteresowania.
Ooh, <laughs> Oopla Pinkubu. Huh?
Mm. Tak, tak.
Zavari.
Dziękuję.
Epsinoy. Zont.
Ooh, Ooh.
Nibi.
Mm, nie flirt, tylko co
Uh.
E-boy.
to miało być?
Pleva. Eh, Shusha.
A no tak. Ty masz to, że nie lubisz.
Flurbase. Una turb.
Dotyku nie lubisz, no tak.
Zip babe.
Mm.
Ooh.
Proszę, nie pokłóćcie się o to.
<laughs>
Mm.
O, zainteresowania, dawaj szybko.
Marik Poshima?
Jeszcze raz o tego autora, proszę cię.
Huh.
Oh, Tinkwell.
Oh, uh, <laughs>
Tak!
Arpinoy Criffum?
Tak, zgadzam się.
Proba.
Yeah, yeah.
<laughs>
Dobra. Tu już
Zwutacho.
Uh-huh.
mamy złoto, więc e, powinno być zaliczone.
Unjabertna. Keba Base.
Oh, Chibi.
No ale dobra.
Ah. Zapula.
Mm.
<laughs> Ravu. Quimo.
A ty jesteś śpiący, tak? Sobie idziesz, olewasz mnie w tym momencie. No dobra, no cóż. Tym razem ty poszedłeś, nie ja spać. No dobra. No to kończymy. Kończymy i powinniśmy mieć już... Tak, dwie. Nice. No to możemy wrócić do domu i się przespać. Szybko nam idzie. Dobrze, dobrze. Ogólnie bałam się, że te randki pójdą nam wolniej, szczególnie, że niedzielę dosyć będziemy mieć zajętą. A dziś jest, dziś jest sobota już? Ojej, to jutro mamy zajęte, bo i są ryki i chcę iść na festiwal miłości. Teoretycznie mogłabym tam zorganizować randkę, ale wolałabym nie. Dzisiaj co się dzieje? Czy dzisiaj jest festiwal miłości? To dziś i jutro? A, jeszcze musimy iść na dzień rodziny żaby szukać, żeby dokończyć tę questę. Jest festiwal miłości, to może pójdę, dobra, bo mam dwadzieścia cztery godziny już teraz. Przydałby się ten kosz na śmieci, co kasę daje, ale on tysiąc kosztuje, także...
Dobra, szybki prysznic. Weź szybki prysznic. Znów musimy z Edytą pogadać. Znaleźć rzadki po-, No dobra, to w jeden dzień ogarniemy, ale na razie na tych randkach się skupmy. Dobra. A jeszcze musimy kupić zabawkę, bo tego gościa jak tam spotkamy, to będziemy musieli mu wszystko przekazać. Mhm. Gdzie to było? Mm, to chyba będzie dla dzieci. To już powinno mi zaliczyć. Kup zabawkę jest. Eee, no dobra. To jemy coś na szybko, czy o której jest ten festiwal? Rodziny. Od dwunastej. To wiesz co? Jeszcze śpi do dwunastej. Powiem ci tak. Póki możesz, to śpi, a zjemy na miejscu. Dobra. Eee, to szukamy żab. I chyba tutaj będziemy już mogli pogadać z Freddym. Który z nich to był Freddy?
Dosha. Shibi Buleglan. Zimbab.
No chyba. A jest Freddy. Dobra.
Kanebanoy.
A na razie szukamy żab. Co to się dzieje? Co ty tu, Bebe, robisz samo? <laughs> Bebe, co ty tu robisz? Halo? Skąd? O Boże. Aha, no dobra. To zjedz sobie coś. Zasłuż o pizzkę. No, wolisz co innego? No dobrze. Znaleźliśmy jakąś żabę w ogóle? Nie. Smutek. To może pogadajmy z tym Freddym. Ale jest teraz zajęty. Oczywiście, że jest zajęty.
Lunge?
Nie ma teraz czasu. Nie no, wracaj, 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 bo ja nie wiem, gdzie ten gościu się pojawi. O, jest. Dobra. Czym to było? O, złóż raport i dostarcz zabawkę. Dobra. Dawaj. Gdzie jest pożar? Nie, bo będzie... Gdzie jest pożar? No dobra, trudno. Na pewno nie mój dom się pali, więc... Dobra. Cesarz. Nice. I teraz powróżmy ci, tak? Bo musimy zarabiać w końcu jakoś.
Bobnef. Dopey.
Kochankowie nice. No to mamy wszystko. Możemy teraz od razu sobie zaprosić tą dziewczynę z zakonu i ona też ma dla nas questy, więc... Um, Nie mogę. Nie mogę tak po prostu? Bo co, bo się pali? Bo się pali. Boże jedyny. Czy ja będę mogła z tym Freddym pogadać? Pomimo tego, że się pali. <laughs> Co się dzieje? Halo? Uuu, mm, mm, nie fajnie. Przykro mi. A mam ważniejsze sprawy do zrobienia. To jest Freddy? Rozmawialiśmy? Nie. Porozmawiaj z nim, proszę cię. Aj, karamba. Może zapukajmy tutaj. Podejdź tutaj. Co się stanie? Ajajaj, ajajaj, to nie wygląda za ciekawie. Mm. Bardzo mi przykro. Nikt tu nie mieszka już. Mhm. O, mogę ugasić? Miałabym dobry uczynek. Ale nie da rady. A jak zadzwonię po straż pożarną? Co się stanie? Nie mogę! Dobra, idziemy nara na festiwal miłości, zostawmy ich. Chociaż tutaj czasami na... jest urna. Mm. W ogóle kto tu zmarł? Nie dowiem się. W każdym razie jesteśmy najedzeni. Łazienka by się przydała, ale dobra. Już. Aha. To co ja mam zrobić? Ja chcę do domu. Ja chcę do domu. Czy nie mogę iść, nie mogę iść do domu, jak chcę iść do domu? Proszę cię. <laughs> Naprawdę zblokujesz mi wszystko? Dobra, to póki się nie wypali. Chodźmy z Edytą pogadać, bo ja nie wiem. Gdzie jest Edyta jeszcze na dodatek tu? Wszystko mi poblokuje, no. Chciałam iść na ten festiwal.
Hemem. Hobala nibbanub.
No na pewno, jeszcze będziesz mnie straszyć.
Well.
Stop, nie uciekaj, śmiała jesteś. Nie ma czegoś takiego jak uciekanie. Nie ma. Nie. Jeszcze raz. Wracaj, tu jesteś odważna, chodź.
Uh, uh.
I co, wystarczy tyle, że z nią pogadałam? Dobra. Mogę już iść na ten festiwal, czy mnie tutaj zablokowaliście na zawsze?
Coś mi się zaraz stanie. Jak mam stąd wyjść? A mogę się włamać. Nie, jednak wybrała pizzkę. Proszę, dajcie mi wyjść stąd. No nie, no i nic nie mogę z tym pożarem najgorsze zrobić. I on będzie, on będzie wiecznie tu trwał, tak? I co, i co ja mam zrobić? Nie mogę, nie, nie mogę nic zrobić. Bo się pali, koniec. O Boże. Chcę stąd wyjść. Co ja mam zrobić na ten pożar? Hmm. Nic nie będę mogła zrobić. Boże jedyna. Nawet on się nie chce skończyć, ten pożar. Nie, no przecież wszystko... Co ja muszę... Boże, teraz będzie każdy pokój. Nic z tym nie mogę zrobić. No szlak mnie trafi zaraz. Jeszcze mamy dziewięć... Nie, nie, resetuję to. Resetuję to, bo po prostu nie jestem w stanie nic zrobić. Mm, najgorzej. Zaraz mi nawet przejdzie ta... ta randka. Boże. No, to mi nic nie pomoże. Boże jedyne. Najgorszy bug jakiś na świecie. Czemu nie możesz iść do domu? No nic nie zrobię. Wszystko w pizdu. Dlaczego? Co się stało właśnie? Myślałam, że to tylko przy kąpaniu się.
They are quiet.
Dobra, proszę cię, wracaj do domu. Kiedy to się skończy? Mogę to ugasić już? Na zewnątrz jest. No właśnie, zadzwoń na straż pożarną czy coś. Gdzie ty jesteś i co się z tobą stało? Mm-mm. Boże, proszę. Boże, w końcu. Pięć godzin. No ciekawa jestem, z kim pójdę na tą randkę teraz.
Jakieś randoma z Kupityna chyba będzie trzeba wziąć. Dobra. <laughs> Nie no, święto miłości mi przeszło. Przez... Mm, nie. Strasznie się zdenerwowałam. Tak się zdenerwowałam, że nic nie zrobiliśmy, że... Nie wiem. Dobra. Kończę ten odcinek. Po prostu totalna porażka, co się tu wydarzyło. Mam nadzieję, że w następnym uda nam się jeszcze przez te pięć godzin ogarnąć jakąś randkę. Chociaż jest godzina prawie dwudziesta trzecia. I nie wiem, czy ktoś będzie chciał się ze mną umówić, no ale dobra, zobaczymy. No, to na razie i oby następnym razem było lepiej. Bye.